Cześć, jestem Ania z kanału Super Klocki. Dzisiaj recenzja zestawu z serii LEGO Friends samochodu elektrycznego Olivii. No to zapraszam na recenzję. Tak się prezentuje po złożeniu nasz samochód elektryczny. Nasz zestaw składa się z dwóch części: elektrowni wiatrowej, czyli wiatraka, i ławeczka, tam też jest, i piesek, i także samochodu elektrycznego. To jest pewnie główna atrakcja tego zestawu, a ten wiatrak to taki dodatek. Zacznijmy omawianie naszego zestawu od dodatku elektrowni wiatrowej. Mamy tutaj oczywiście wiatrak, śmigiełko możemy kręcić w ten sposób. I jeszcze jest tutaj jedna funkcja bawialna, że ten kabel możemy odłączyć sobie i przyczepić do naszego samochodu elektrycznego i tak na niby nasz samochód się ładuje. Widać na naklejce, bo tutaj jest taka naklejka, że bateria już jest prawie naładowana. No dobrze, no to nasz samochód sobie pojedzie do tyłu. Jest tutaj jeszcze taki panel słoneczny, który możemy regulować. O, nawet w ten sposób. To jest taka też funkcja bawialna. Jeszcze jest ławeczka z regulowanym oparciem. Teraz sobie obróćmy nasz model. I z tyłu mamy, no, te elementy mi nie pasują. One są takie żółte, lepiej żeby były białe lub różowe. Jest też kilka kwiatków. No i spoko to się prezentuje nawet z tyłu. Zapomniałam powiedzieć, że z przodu mamy jeszcze takiego małego, słodziutkiego pieska. Takiego elementu nie miałam jeszcze w swojej kolekcji. Super! Kolejny pies do kolekcji! Jest tutaj też taka zwyczajna Lego kość, którą możemy znaleźć w dużej ilości zestawów z różnych serii. I ona jest za duża w stosunku do pieska, bo widzicie chyba. No jest bardzo duża, piesek taki malutki, słodziutki. Zacznijmy omawiać nasz samochód elektryczny. Z przodu mamy światła w dwóch kolorach, w żółtym i takim zwykłym, transparentnym białym. Są tutaj też różne naklejki. Jedna podkreśla, że to jest samochód elektryczny. Z boku mamy, z jednej strony mamy miejsce, żeby naładować nasz samochód elektryczny, żeby przyczepić kabel, a z tyłu Mamy jakąś tablicę rejestracyjną i światła różowe oczywiście. No to co? Lećmy omówić nasz samochód w środku. W środku naszego samochodu mamy kierownicę, obok jeszcze mamy G P S, mieszczą się tutaj dwie minifigurki, tylko siedzą tutaj bardzo ściśnięte, tak nie lepiej, żeby ten samochód był szeroki na większą ilość studów. Mamy jeszcze tutaj z tyłu telefon i rogalik, żeby nasze przyjaciółki miały coś przekąsić. No i to wszystko, co można powiedzieć o środku tego samochodu. W tym zestawie dostajemy dwie minifigurki, Mię i Oliwię. Mają bardzo ciekawe letnie stroje. Podsumowanie tego zestawu. W tym zestawie nie ma prawie żadnych minusów. Są tutaj takie drobne detale, że można by było bardziej dopracować kolorystykę. Zauważyłam, że szybki się porysowały. Ale i tak ocena tego zestawu będzie wysoka, bo w okolicy hmm, dziewięć na dziesięć. Taka ocena dla tego zestawu będzie idealna. Do zobaczenia w następnych filmach. Subskrybujcie mój kanał i dawajcie łapki w górę. Zobaczcie też inne filmy LEGO Friends. Pa, pa!